Jak oddychać podczas pływania? Wszystko zaczyna się od tego, że potrzebujesz nauczyć się kontrolowanego zanurzania twarzy pod wodę. Jeśli opanujesz tą umiejętność, następnie uczysz się bąbli pod wodą. Skup się na tym, by te początkowe wydechy pod wodą były mocne. A po czym poznać, że wydech pod wodą jest mocny i prawidłowy? Popatrz na mnie. Jeśli twój wydech jest wystarczająco mocny, powinieneś go usłyszeć. Jeśli nie słyszysz swojego wydechu pod wodą, prawdopodobnie w ogóle go nie robisz lub jest on za słaby. Popatrz na mnie. Podczas pływania to jest ten sam oddech, wydech pod wodą, nosem bądź ustami, wdech zawsze buzią. Tak dopracuj swój wydech pod wodą, byś słyszał dźwięk bąbelków. Po więcej tipów, jak oddychać prawidłowo, zaobserwuj mój profil.